Tak więc postanowiliśmy, że zbierzemy się w nasz gang pracowników i spuścimy jakimś tam Stevensom w To jest bardzo dobry pomysł. Tak więc, dzisiaj znowu jest ze mną Kraft i Miskowski.
Noriusz, Noriusz, pokażę ci coś.
No.
Chodź za mną.
No idę, idę.
Patrz, twój dom.
<laughs> Ja wiem, że jestem świnką morską, ale jakby ja nie mieszkam w ściekach.
<laughs>
Ja mieszkam w domowych warunkach.
Twój dom. A, dobra, ej, tutaj się chyba ten clown pojawiał, co nie?
Ta, ja bym tam najlepiej rzucił petardę jakąś.
No tak. I dlatego mówię, pakuj się tam.
Ty jesteś jakimś polskim żałosnym dreamem. Jak się z tym czujesz?
Jestem lepszy niż polska świnia morska pracująca w McDonaldzie.
Czy mówi to Dream pracujący w McDonaldzie?
Dokładnie, dobra.
<laughs> Dzisiaj HeadWarsy i dzisiaj takie trójkowe HeadWarsy i no trochę będę musiał wycinać, trochę będę musiał znowu montażować i trochę znowu będę się męczył z montażem, tak jak z Bedwarsami, ale cóż, muszę się poświęcić.
Zgadza się.
Magia, ty Dream!
Czerwony dream, dwa dreamy, trzy dreamy.
Dwa Dreamy, dobra, ty, co? Co?
Le what? Ja pierdzielę, ile ostatnio jest tych A, ja wiem dlaczego.
Trzy Dreamy.
Dream ostatnio ogłosił jakąś tam nagrodę za to, że będzie się nosić jego skina, ale to na Hypixelu.
A, no,
Albo na najmniejszych serwerach, nie?
ale wiesz, on nie wbił na coxcraft.pl, co nie?
Nie, chyba tylko na Hypixelu. No, ale ostatnio bardzo dużo jest tych podróbek Dreama.
Jakie synchro.
Ciebie przede wszystkim.
Ciągle wszyscy. No, jestem piękniejszy.
I have bulk of cocks for 20 bucks.
Już zepsuliście, nie można wstawiać generatorów. Pal gumę.
O nie.
To wszystko wina Gloriusza.
Pal gumę. Czekaj, czy tu...
Ja mam 20 nie?
Kiedy się... Skrzynki się później pojawiają, tak?
Skrzynki? Nie, ja można je sobie kupić, nie? Ja je teraz wstawię.
Aha! Nie, bo ja się zastanawiałem, czemu tutaj skrzynek nie ma, tak jak zawsze były.
Mister Bean.
Znaczy zawsze, nigdy nie było, ale...
Jak zawsze były, ale ich nigdy nie było.
Powiedzmy.
Filozofia.
Wiecie co, ja chyba z tych HeadWarsów rozegram tylko 3 gierki. Nie chcę, nie będę, nie, chyba nie więcej. Albo dwie.
No trzy gierki to jest już chyba godzina, wiesz?
No to dwie.
Znaczy zależy też od trwania, mi się wydaje, że jedna gra około...
Patrzcie, co ja mam. Nie!
Kurwa.
Nie fałszuj, Ignorusz.
Mam nie fałszować, mówisz?
Miskowski, co ty robisz?
Drabiny.
13 CPS-ów na wędce.
Ja mam maksymalnie 11. Czemu? Jak mało? Okej, jak tak? No to dalej 11.
Ja mam 20 maksymalnie.
Już?
O!
Już bariery opadły tak szybko?
No już ten, już jest, no już.
Fajnie.
Ej, jakie oni mają sety? Skąd oni mają takie sety od razu?
Ma ktoś kill-off? Okej.
Ja pierdzielę, ile to daje, nie?
Ja mam. Ja mam
Dobra, my chyba z nimi nie mamy szans, a poza tym...
Ja nie mam kilofa już.
Dobra, ja wiadra nie mam. Albo nie, oni mają łuki.
Chyba nie mamy z nimi zbytnio szans, wiecie.
Wyrzuciłem złoto.
Oni są jebici.
Dobra, nie, nie za bardzo.
Cześć,
Oni są
Ja
Gnoriusz.
moimi podróbami.
spierdalam.
Będę patrzeć na tej perspektywie na
Jestem Dreamem z McDonalda, lepszym niż ty,
Dobra.
Better.
nieudaczniku.
No, co?
Streamy są zawsze odpalone.
Nie, trafiłem dzisiaj na Dreama takiego, nie, wręcz przeciwnie, nieodpalonego.
No co? Dobry, mamy 28 minut.
Magia!
Do you believe
Magic.
No już nie odzywaj się.
in magic? Co, czemu nie?
<laughs> Nie wiem.
Fałszujesz.
Nie no, pijany jesteś.
Dobra, i kupuję sobie kolczugę. Pach, pach. Może jeszcze diamentowy miecz kupię.
Sobie kupił, ale nie mam tyle.
Pach, pach. No i czekaj, to chyba wszystko jak na razie. Ja nie lubię łuczników, więc nim nie jestem, jak coś.
Ja lubię łucznictwo. Zabiłem typa, wcześniej graliśmy sobie Headwarsy. Zielony Dream teraz niszczy most.
Nubek, huhu. Czekaj, oni mają... Jezu, jak ja się za bardzo... Czekaj, on ma diamentowy miecz, więc tam ciul...
Oni mają łuk? Nie gadaj, że oni mają łuk.
Jaki... No...
Nie mówię ci, ale mają łuk.
Nie no, crazy, że chłopie bije z 7 kratek, no.
Dobra. No. Ja pierdolę, co za frajer pierdolony. No.
Ej, dobra,
A!
Jaka p***da to jest, Jezu.
właśnie.
No. Ja pier...
<laughs> No, też się rage'uję na tych Headwarsy. Nie wiem, najlepiej jest nagrywać Bedwarsy po prostu.
No. Headwarsy to nie wiem, bardziej na streamy, tak.
No zaraz też się chyba killaurę odpalę, no nie mogę. Dobra, włączam sezonkę zaraz. Szczerze.
Co za dzban.
Chłop jest insane.
Za dzban.
Dobrze, Gnoriusz, dawaj.
Psy! Dobra, czekaj, ja idę po więcej strzał.
Ściana, nie myślałem. Nie.
Aha, oni mają flame'a już. Co jest? Czekaj, spróbuję strzelić. Nie trafiłem. Trafiłem! Jak ja trafiłem! No i ci znowu tam próbują. Dobra, ale ja jestem...
A, crazy. On tu jest nad nami. Czuwa nad nami.
Czekaj, czas tam podejść do chłopa.
Mają psychicznie już chyba mnie dość.
<laughs> Mickowski. Jeszcze dać ten mem z tym pomniejszonym ekranem i dać skina Mickowskiego i dać Mickowski, nasz bohater.
Czekaj. No ja dostałem, no.
Czekaj, bo zginę zaraz.
O, dostał sieczkę. Dobra, obrywa mocno.
Nice.
A, dobra, zginął, nice. Dawaj, idziemy do nich?
Dobra, fajnie.
Tak, masz łuk? Znaczy ten, kilof?
Mam, ja mam. To mam nożyce,
Oni mają mnie psychicznie dość.
A, okej. Wow, co?
Co to? Za co?
Co? Co to było? Główkę stracili chyba.
Oberwał?
No.
Misek.
Dobra, zginął.
Nice.
Ty, troszeczkę pajęczyny postawiam.
Właśnie, pajęczyny, czekaj. Fireball, fireball, czego mi to od razu nie przyszło do głowy.
Lul. No! Zepchnij go, proszę cię. No naprawdę. Kurde.
Dawajcie, lecimy tędy, lecimy tędy.
Dobra. Nie ma co, lecimy na całego.
Lecimy, nie?
Dobra, niszczę.
Zginąłem, zginąłem, zabij go, on ma... Zabij go! On ma loa, on ma loa.
No.
Ja już jestem u nich praktycznie. W sensie widzę ich, nie?
O lul. Dobra, ta Alex to jest Steve. Taki typowy Steve. Ty już u nich jesteście?
Mówię ci, że Miskowski poszedł.
Aha, on sobie... No Jezu. No to chyba, my tego chyba nie wygramy za bardzo. A tu co? Ich tu jest dwóch? Jak się skampili?
Tak, dwóch.
Jak się nam generatory niszczą.
Oj, są u nas, są u nas.
Dobra.
Dobra, zginął teraz, ale zniszczyli nam główkę, nie? Lecimy do nich teraz, lecimy. Teraz wiesz. Oni już nie mają itemu, więc lecimy do nich. Zniszczyłem główkę. Zniszczyłem im główkę.
Nice, dobrze. Co? O Jezu.
Huberta, Huberta, on ma doła.
O.
On ma każdej drużyny, dobra, dobra.
O Jezu.
O! O, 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 o!
Okej.
Czyli teraz jednego zabić, jednego zabić.
O. Czekaj, ja mam jeszcze łuk, to... Dobra, zrzuciłem go, super.
Nice. On maloła, on maloła, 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 maloła. Dawaj, dawaj.
Dobrze, wygraliśmy. Dobra, no to chyba już koniec, co? No a więc 10 minut się nie dobiło niestety, ale no cóż, ja tu jestem od tego, żeby dobić te 10 minut, więc... No co, lecimy. Okej. Wow. No i chuj, nie umiem się bić. Okej. Leży. Ej, naprawdę mi dzisiaj okropnie idzie w PvP, nie? Nienawidzę mojego życia. Moje życie to kłamstwo. Nie wierzę w moją klawiaturę, że to się właśnie stało w tym momencie. O, czerwony. No, no, no! Klawiatura mi się zjebała. Zajebany hub. Dobra. Leżysz, ziomuś. Ty, on ma... Okej, on sam Nie wierzę. Kurwa, nie wierzę. What the fuck?
Okej, ja teraz nie umiem. No tak, kurwa, fireballem nie musiał. No bo kto kurwa w XXI wieku nie ma fireballa, nie? Okej. Zielony łóżka nie ma. No i ja też łóżka nie mam. Okej, widzę go, widzę jego nick. A, na niewidce frajer będzie posuwać, nie? No i mnie zabije, oczywiście. O, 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 o! Yeah!
ジョルノ・ジョバ。